On szedł w spiekocie dnia i w szarym pyle dróg, a idąc uczył kochać i przebaczać. On z celnikami jadł, on nie znał, kto to wróg, pochylał się nad tymi, którzy płaczą.
Okazja, jakiej nie widział świat. Od toruńskiego ona jest Ojca. Prawie 200 złotych plus VAT.
Mój mistrzu, przede mną droga, którą przebyć muszę tak jak ty.
Za dwie duszyczki. Taka promocja. Sam chyba wezmę na to się skuszę, dopóki jeszcze księżyc jest w pełni.
Mój mistrzu, wokoło ludzie, których kochać trzeba tak jak ty.
Normalnie tyle za jedną duszę, a tu mam dublet.
Mój mistrzu, niełatwo cudzy ciężar wziąć w ramiona tak jak ty.
Odpust zupełny. Wyślę, gdy tylko wezmę wypłatę.
Mój mistrzu, poniosę wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze ty.
Żaden majątek to. Będzie fajnie. Ciekawe, na co idzie podatek? Na ogrzewanie nowe?
On przyjął wdowi grosz i Magdaleny łzy, bo wiedział, co to kochać i przebaczać.
Centralne? A to chytrusy są i cwaniaki. Modernizację tam robią, dranie.
I późną nocą on do Nikodema rzekł, że prawdę trzeba pragnąć, trzeba szukać.
Niechaj postawią w niebie wiatraki. Ekologicznie będzie i taniej.
Mój mistrzu, przede mną droga, którą przebyć muszę tak jak ty. Mój mistrzu, wokoło ludzie, których kochać trzeba tak jak ty. Mój mistrzu, niełatwo cudzy ciężar wziąć w ramiona tak jak ty. Mój mistrzu, poniosę wszystko, jeśli będziesz ze mną zawsze ty.